W nadchodzących dniach pogoda w Polsce będzie kształtowana przez układy niżowe z nad północnego Atlantyku. Opady deszczu przeplatać się będą z przejaśnieniami. Anna Soporek, dobry wieczór. Czas na prognozę pogody. Jutro sporo słońca, na zachodzie zacznie się chmurzyć, ale nigdzie nie będzie padać. W najcieplejszym momencie dnia na naszych termometrach od czternastu stopni w Płocku do maksymalnie szesnastu stopni w Warszawie, ale na wschodzie lokalnie może być nawet siedemnaście. Wiatr słaby, zmienny. A jakie będą następne trzy dni? W czwartek będziemy w strefie frontów, a więc będzie dużo chmur, przejaśnień niewiele i prawie wszędzie należy liczyć się z deszczem. Na termometrach maksymalnie piętnaście stopni. W piątek podobny typ pogody, przelotne opady i od trzynastu do piętnastu stopni. W sobotę więcej słońca, a słaby deszcz możliwy gdzieniegdzie na południu. Kolejne dni na Mazowszu nieco cieplejsze i dość pogodne. Do zobaczenia przed dwudziestą drugą.